Czy wewnątrz jest strach, prawda? Pojawia się w spojrzeniu, które ucieka, w słowach, które nigdy nie są w pełni wypowiedziane, w gestach, które się zaczynają, ale nigdy się nie kończą. To tak, jakby serce wznosiło tak wysokie bariery, że mimo że ktoś się zbliża, niemożliwe jest ich przekroczenie bez wahania. Ten strach nie jest irracjonalny. Narodził się z zerwanych obietnic, zdradzoną zaufania, chwil, które powinny były być szczęśliwe, ale zostawiły głębokie blizny. To naturalne, że chcesz się chronić. Jest to zrozumiałe, aby unikać tego, co już wcześniej było przyczyną bólu. Jednocześnie dzieje się coś innego. Istnieją małe oznaki, których nie można ignorować. Blask w oczach, gdy spojrzenia się spotykają, nieśmiały uśmiech, który wyrywa się, nawet gdy próbuje być ukryty. Jest nadzieja, choć tłumiona, że może ta historia nie musi kończyć się jak inne. Nie chodzi o zmuszanie czegokolwiek. Nie chodzi o pośpiech ani o wymagania. Chodzi o stopniowe pokazywanie, że nie wszyscy są tutaj, aby ranić, że może warto opuścić straż, nawet na chwilę. Pytanie brzmi, jak długo można żyć uwięzionym w tym cyklu strachu? Jak długo obawa przed tym, co może pójść źle, będzie silniejsza niż szansa na to, że coś może się udać? Czeka przyszłość, ale będzie ona możliwa tylko wtedy, gdy serce na to pozwoli. A teraz pytanie jest proste. Będziesz nadal patrzeć wstecz, czy zrobisz krok w kierunku tego, co może być? Stawką nie jest tylko strach przed cierpieniem, ale możliwość innego życia. Życia, w którym przeszłość przestaje być kotwicą i staje się tylko lekcją. To nie jest łatwe. Oczywiście, że nie jest. Blizny nigdy całkowicie nie znikają i może to właśnie to cię tak dręczy. Ten strach, że nawet jeśli wydarzy się coś nowego, stare bóle wypłyną na powierzchnię i wszystko zepsują. Ale co jeśli będzie inaczej? A co jeśli ta nowa szansa, ta nowa historia nie polega na powtarzaniu wzorców, ale na napisaniu wszystkiego od nowa? Miłość nigdy nie polegała na zapomnieniu tego, co się wydarzyło. Chodziło i zawsze będzie chodziło o nauczenie się noszenia tych blizn bez pozwalania, by definiowały przyszłość. I co najważniejsze, chodzi o wiarę, że jest ktoś gotów iść u twego boku, nawet z tymi bliznami. Teraz, aby być realistą, nie oznacza to, że łatwo jest znowu zaufać. Zaufanie nie jest czymś, co daje się z dnia na dzień. Jest budowane kawałek po kawałku, jak dom, który potrzebuje solidnej podstawy. Potrzeba czasu, cierpliwości i przede wszystkim odwagi, żeby zacząć. I prawda? Bez odwagi, bez ryzyka cykl nigdy się nie przerwie. Ale kwestia, o której nikt nie mówi, jeśli chodzi o strach przed miłością, polega na tym, że jest on, choć bolesny, często wygodną pułapką.
Łatwo jest ukryć się za tym strachem. Łatwo jest powiedzieć, nie chcę znowu się zranić i przez to oddalić się od wszystkiego, co może pójść źle. Ale co też oddalasz, to możliwość, że coś może się udać. To wybór. I jak każdy wybór ma swoją cenę. Pozostanie w tym bezpiecznym miejscu, gdzie nic nie boli, ale także nic nie rośnie, może być wygodne przez jakiś czas, może nawet wydawać się wystarczające. Ale z upływem dni, gdy nadchodzi noc i cisza staje się głośniejsza, pytanie zawsze wraca. Czy to wszystko, co życie ma do zaoferowania? Nie ma gwarancji, że wszystko się uda. Żaden związek nie jest wolny od trudności. Żadna historia miłosna nie ma instrukcji obsługi ani obietnicy doskonałości. Ale właśnie w tym tkwi piękno wszystkiego. To w chaosie, niedoskonałościach i ryzyku miłość znajduje swoje znaczenie. Bo ostatecznie miłość nigdy nie polegała na kontrolowaniu wyniku. Chodzi o to, że jesteśmy gotowi spróbować. I oto prawda, której nikt nie lubi stawiać czoła. Kontynuowanie ukrywania się za tym strachem to w rzeczywistości pozwolenie, by przeszłość nadal cię kontrolowała. To tak, jakby ta osoba lub ta sytuacja, która cię zraniła, wciąż miała władzę nad twoim życiem. Ale czy na to zasługuje? Czy warto nosić ten ból jako tarczę, kiedy tak naprawdę blokuje ona coś, co może cię uszczęśliwić? To, co jest tutaj proponowane, to nie rzucenie się na głęboką wodę, ignorując swoje instynkty i otwierając się na byle kogo. Nie o to chodzi. Mówi się, że czasem otwarcie szczeliny, małej szczeliny, to wszystko, czego potrzeba, by zacząć zmieniać rzeczy. Pozwolenie komuś na zbliżenie się, nawet powoli, może być pierwszym krokiem, by zostawić strach tam, gdzie jego miejsce, w przeszłości. Oczywiście, to działa tylko wtedy, gdy jesteś gotowy ata. Nikt nie może cię do tego zmusić. Nikt nie może sprawić, byś się zmieniła. To musi pochodzić od ciebie, ponieważ na końcu dnia to ty zdecydujesz, czy kontynuować tkwienie w tym cyklu, czy zaryzykować coś nowego. To ty wybierzesz, czy pozostać tam, gdzie nic nie rośnie, czy zrobić krok w kierunku czegoś, co może być niezwykłe. A wiesz, co jest najbardziej bolesne? To nie strach przed ponownym cierpieniem. To żal, że nigdy się nie próbowało. To spojrzenie wstecz za kilka miesięcy lub lat i uświadomienie sobie, że coś wyjątkowego uciekło ci przez palce, bo wolałeś aś się chronić. To zauważenie, że czas minął, a okazja do przeżycia czegoś prawdziwego została zastąpiona samotnymi nocami i tym pustym miejscem, które nigdy nie zdaje się znikać. To nie próba wywierania presji, ale próba bycia uczciwym wobec ciebie.
Wszyscy nosimy rany, wszyscy cierpieliśmy, ale ci, którzy decydują się kochać ponownie, nie są tymi, którzy zapomnieli, co się stało, ale tymi, którzy zdecydowali, że przeszłość nie będzie definiować przyszłości. To ci, którzy patrzą na strach i mimo że drżą, robią krok do przodu. Jesteś teraz na kluczowym etapie. Wszystko jest w twoich rękach. Decyzja o pozostaniu tam, gdzie jesteś, chroniony amo, ale zastygły w miejscu, lub o rozpoczęciu budowy czegoś nowego, mimo ryzyk, jakie się z tym wiążą. Szanse nigdy nie będą idealne. Moment nigdy nie będzie całkowicie bezpieczny, ale miłość, prawdziwa miłość, rzadko czeka na gwarancję. I na końcu pozostaje pytanie, którego nie można zignorować. Czy jesteś gotowy, a pozwolić, aby strach definiował cię dalej? Czy pozwolisz sobie odkryć, co może się wydarzyć, gdy zdecydujesz się dać szansę temu, czego tak bardzo się boisz? Przyszłość jest tam, czeka. Następny krok należy do ciebie. Może trudno to przyznać, ale prawda jest taka, że strach stał się dla ciebie swego rodzaju zbroją. Chroni cię, ale dusz. On uniemożliwia nowym bólem wejście, ale jednocześnie blokuje coś dobrego przed dotarciem do serca. Ta zbroja, którą nosisz, tak ciężka, trzyma cię bezpiecznie, ale także cię więzi. I choć wydaje się, że jest potrzebna, że jest częścią tego, kim teraz jesteś, czy naprawdę warto jest nosić ten ciężar każdego dnia? Pomyśl dobrze, jak długo jeszcze jesteś gotów a żyć w tej bańce autoochrony? Jak długo pozwolisz, aby strach decydował za ciebie? Są chwile, kiedy trzeba być szczerym z samym sobą. A prawda jest taka, że dopóki nadal będziesz chować się za tą tarczą, będziesz tylko przetrwać, nie żyć. Życie wymaga podatności, wymaga odwagi, wymaga otwartości na nowe, nawet bez pewności, że wszystko będzie dobrze. To przerażające oczywiście, ale co jest bardziej przerażające? Ryzyko zranienia się lub pewność przejścia przez życie, bez nigdy doświadczając tego, co mogło być? Tutaj jest główny punkt. Ta walka nie jest przeciwko miłości. Ta walka jest przeciwko tobie samemu. Przeciwko historiom, które opowiadasz sobie ciągle, o tym, że nie warto próbować ponownie, o tym, jak łatwiej jest pozostać tam, gdzie jesteś. Ale czy na pewno jest łatwiej? Ponieważ za tym wszystkim ukrywa się inna emocja – samotność. Nie ta fizyczna samotność, ale emocjonalna samotność. To uczucie bycia odłączonym, nigdy nie pozwalając nikomu zobaczyć, kim naprawdę jesteś. Jest coś potężnego w pozwalaniu, aby być zauważonym, w pokazywaniu blizn bez wstydu, bez obawy przed osądzeniem.
Ponieważ ludzie, którzy naprawdę są warci, nie odchodzą z powodu twoich ran. Oni zostają. Oni rozumieją. Trzymają twoją dłoń i pokazują, że nie ma nic złego w byciu niedoskonałym. Ale żeby to się stało, musisz zrobić pierwszy krok. I może największą przeszkodą w tym jest duma przebrana za samoobronę. Ta myśl, że lepiej nigdy nie polegać na nikim, nigdy nikomu nie ufać, ponieważ w ten sposób nikt nie może cię rozczarować. Ale to myślenie to błąd, ponieważ unikając rozczarowania, unikasz także połączenia. I chociaż wydaje się, że kontrolujesz sytuację, trzymając ludzi na dystans, tak naprawdę to strach kontroluje. Strach dyktuje zasady. Decyduje, kto może się zbliżyć, a kto nie. Przekonuje cię, że bezpieczniej jest się izolować, ale w głębi duszy wiesz, że to nieprawda. Ponieważ gdyby tak było, nie czytałbyś tego teraz. Gdyby tak było, nie odczuwałbyś tej pustki, która uporczywie się pojawia, gdy wszystko jest ciche. Gdyby tak było, nie zastanawiałbyś się, choćby w głębi duszy, jak to by było pozwolić komuś przełamać te bariery. I tutaj jest trudna część. Nikt nie może tego zrobić za ciebie. Nieważne, jak bardzo ktoś będzie się starał, nieważne, jak bardzo inna osoba będzie gotowa być przy tobie, nic z tego nie wystarczy, jeśli nie dasz pozwolenia. Zmiana zaczyna się od ciebie, od decyzji, aby opuścić gardę, nawet jeśli tylko trochę. Od wyboru, aby spróbować, nawet jeśli lęk jest nadal obecny. Bo strach nigdy całkowicie nie znika. Nie ma sensu czekać na moment, w którym poczujesz się w 100% gotowy, a taki moment nie istnieje. Istnieje decyzja, aby iść naprzód pomimo lęku, aby spojrzeć na niego, uznać go i mimo to zrobić krok do przodu. A jeśli potrzebujesz powodu, aby spróbować, oto on. Miłość, prawdziwa miłość, nie polega na tym, że nigdy nie doświadczysz bólu. Chodzi o to, aby znaleźć kogoś, kto jest wart stawienia czoła cierpieniom i wyzwaniom, jakie się pojawią. Chodzi o to, aby wiedzieć, że nawet w złe dni jest powód do kontynuacji. I może myślisz, a co jeśli spróbuję i mimo to się nie uda? Cóż, jest taka możliwość. Ale oto inne pytanie, a co jeśli się uda? A co jeśli zamiast skupiać się na tym, co może pójść źle, zaczniesz sobie wyobrażać wszystko, co może pójść dobrze? Wyobraź sobie, jakby to było znaleźć kogoś, kto akceptuje cię dokładnie takim, jakim jesteś. Kto nie próbuje zmienić twoich blizn, ale pomaga ci widzieć je jako część twojej siły. Kto wspiera cię w trudnych dniach i świętuje u twojego boku w momentach radości. Kto nie widzi cię jako projekt do naprawy, ale jako kogoś godnego miłości, dokładnie takim, jakim jesteś. Teraz zapytaj samego siebie, czy nie warto podjąć tego ryzyka? Bo w końcu nie chodzi o gwarancję, chodzi o wybór, aby uwierzyć, że zasługujesz na coś dobrego.
że zasługujesz na więcej niż tę zbroję, którą nosisz. A jeśli nadal masz wątpliwości, oto jeszcze jedna refleksja. Strach przed ponownym zranieniem jest uzasadniony, ale czy jest silniejszy niż pragnienie szczęścia? Czy warto nadal żyć, opierając się na tym, co poszło źle, zamiast otwierać się na to, co może się udać? Nie ma tutaj łatwych odpowiedzi, tylko wybory. I niezależnie od tego, jaki wybór dokonasz, musi być on dokonany z uczciwością, bo stawką nie jest tylko miłość. Chodzi o życie, które chcesz prowadzić. Pytanie pozostaje, czy nadal będziesz pozwalać, aby strach decydował za ciebie, czy jesteś gotowy, zrobić kolejny krok? I na końcu wszystkiego prawda się nie zmienia. Decyzja należy do ciebie, nie do nikogo innego. Nikt nie może podjąć tej decyzji za ciebie, nikt nie może unieść ciężaru twoich doświadczeń, ani złagodzić strachu, który cię nadal paraliżuje. Ale również nikt nie może przeżyć tych możliwości, które możesz przegapić. To teraz bardzo ważne, aby to powiedzieć. Masz prawo odczuwać strach. To, co wydarzyło się w twojej przeszłości, nie może być wymazane ani zignorowane. Rany, które pozostały, nie znikają z dnia na dzień. Nie musisz czuć się słaby, a za to, że się wahasz, myślisz dwukrotnie, trzykrotnie lub 1000 razy, zanim znowu zrobisz krok ku miłości. Wszystko to jest uzasadnione, to ludzkie, ale również prawdą jest, i to trzeba stawić czoła, że strach nie może być jedynym przewodnikiem twojego życia. Nie może decydować o tym, na co zasługujesz. Bo strach, choć wydaje się silny, kłamie. Mówi ci, że ból jest nieunikniony, że historia się powtórzy, że na zewnątrz nie ma nic poza kolejnym cierpieniem. I jednak w głębi serca wiesz, że to nie jest cała prawda. Czujesz to, kiedy patrzysz na nową okazję i na krótką chwilę odkładasz na bok strach. Czujesz to w tym uśmiechu, który cię dezorientuje, w tej rozmowie, która płynie, jakby słowa czekały latami, aby zostały wypowiedziane. Jest coś w tobie, co chce się na to pozwolić, co chce uwierzyć, że jest więcej do przeżycia. To jest twoja prawda, nie strach. Ale żeby to się stało, musisz działać. Musisz sobie pozwolić, ponieważ jeśli nie zrobisz tego kroku, nic się nie zmieni. Nieważne ile myślisz, analizujesz, tworzysz scenariusze w swojej głowie, bez działania strach wygrywa. On zawsze wygrywa. I proszę zrozum, pozwolić sobie nie oznacza rzucać się na głowę ani ignorować swoje granice. Chodzi o otwarcie małej luki, chodzi o zrobienie pierwszego kroku, choćby najmniejszego. Chodzi o pokazanie swojemu sercu, że może być wrażliwe, że może zaufać, nawet ostrożnie. Bo alternatywą jest zostanie dokładnie tam, gdzie jesteś teraz. Utknęła. Eś między strachem z przeszłości a niepewnością przyszłości, niezdolny, a do posunięcia się naprzód.
I może to wydawać się bezpieczne przez jakiś czas, ale prawda jest taka, że to miejsce, w którym jesteś, nie przyniesie ci spokoju. Przyniesie tylko więcej pustki, więcej samotności. Miłość nigdy nie była dla tych, którzy szukają pewności. Jest dla odważnych. Dla tych, którzy wiedzą, że tak, istnieje ryzyko, ale że ryzyko jest małe w porównaniu do tego, co jest stawką. Jest dla tych, którzy rozumieją, że strach nie znika, ale że pragnienie przeżycia czegoś prawdziwego jest większe od niego. A jeśli nadal myślisz, a co jeśli znowu się zranię? Oto inne pytanie. A co jeśli się nie zranisz? A co jeśli się uda? Czy zastanawiałeś aś się kiedyś, co tracisz, obawiając się tego, co może się zdarzyć? Wyobraź sobie przez chwilę. Wyobraź sobie, jak to jest zaufać, oddać się, poczuć ponownie. Wyobraź sobie, jak to jest być z kimś, kto akceptuje cię w pełni, twoje wady, twoje blizny, twoje niepewności. Kogoś, kto nie próbuje cię naprawić, ale kroczy u twojego boku dokładnie takim, jakim jesteś. To jest ryzyko, a jednocześnie to jest nagroda. To jest to, co czeka na ciebie po drugiej stronie strachu. A teraz pozostaje tylko jedno pytanie. Czy nadal będziesz pozwalać strachowi decydować o twoim losie? Czy pozwolisz sobie uwierzyć, chociażby na chwilę, że coś nowego i prawdziwego jest możliwe? Dla ciebie, który doszedłeś aż tutaj, przeczytałeś każde słowo i poczułeś coś w sobie, teraz jest czas na działanie. Nie pozwól, aby ta wiadomość endedła się tutaj, jak kolejny tekst, który czytasz i zapominasz. To nie chodzi tylko o refleksję, chodzi o zmianę, o zrobienie kroku naprzód, o przekształcenie tego, co czujesz, w coś realnego. Oto trzy proste, ale potężne kroki, aby zaczynać teraz. Zapisz się na kanał. To miejsce jest dla ciebie. Tutaj znajdziesz więcej treści, które pomogą ci przemyśleć, rosnąć i znaleźć odwagę, aby stawić czoła temu, co cię paraliżuje. Nie przegap szansy kontynuowania tej podróży. Daj lajka. To nie jest tylko gest wsparcia, ale sposób na powiedzenie: ta wiadomość miała dla mnie sens. Twoja opinia jest ważna i pokazuje, że to, co tu robimy, ma znaczenie. Skomentuj poniżej. Co cię powstrzymuje przed zrobieniem następnego kroku? Co dla ciebie oznacza miłość? A może co jesteś gotów, gotowa zrobić, aby przezwyciężyć strach i zrobić miejsce na coś nowego? Napisz, podziel się, porozmawiajmy o tym, bo nie jesteś sam a. I przede wszystkim pamiętaj, strach może być silny, ale twoja chęć bycia szczęśliwym jest silniejsza. Przyszłość tam jest, czeka na ciebie. Decyzja należy do ciebie. Co teraz zrobisz?